Dirty Bomb. Tak się nazywa ta gra, która przechodziła różne metamorfozy, była extra-, nie Extraction Point. Pamiętałem, przed chwilą to sprawdzałem. Extraction Point. Um, nieważne. Anyway. Tak mawiają Anglicy, anglojęzyczne nacje. To jest Dirty Bomb na Steamie, dlatego jest mój awatar. Nie wiem, jakby to wyglądało w wypadku w wypadku czy możliwej, czy źle się wyraziłem, czy migracja byłaby możliwa z, z ich launchera, bo oni mieli swój launcher, pamiętam, grałem w tę Closed Alpha na Steama. Pewnie jest to do wykonania. Powinno się dodać. Mamy tutaj tak, wezmę menu gry, przelecę. Każdy są, każdy, są postacie, tak jak powiem, to najemnicy. Tutaj też chciałbym przy okazji tej gry poruszyć temat mityczny, mitycznego już Overwatcha. To jest mój current squad. Czy mogę sobie wrzucić kogo chcę? Nie chcę snajpera, wrzucę coś innego. Albo zostawię to, co znam, będę lepiej się prezentował. Jest inventory. Mm, hmm, tak, inventory, sklep jakiś, friends nie, friends nie, nieważne. Tak, dać full steam ahead update. Profil, Rhino, nie gram w nim często, ale pewnie statystyki, tak, to są czyste cyfry, czyste kalkulacje, czystymi kalkulacjami właśnie doszliśmy do tego, że to jest niby moja ulubiona postać. Rhino, nieważne. X, exp na minutę trzysta dwadzieścia dwa pokazuje, że to jest jedna trzecia, średnio w Battlefieldzie był taki ten K D ratio na kill death ratio na pół, ok, a to, to jest jakieś ratio, nie wiem. W każdym razie zagrajmy, póki, póki są, by, patrzyłem, by puste serwery. Nie ma pustych serwerów. Refresh. Przed chwilą były. Denerwuje mnie to. Może Training Hub. Nie chcę Training Hub. Może poczekam, aż będzie i wtedy, wtedy będę nagrywał jeszcze raz. Jeszcze szybko zademonstruję, jak działa lobby. Nie wiem po co, ale powinienem. Czuję, że powinienem to zrobić. Oj, nie, to nie ja zmieniłem. Okej. Aha, mecz już startuje. Nie mogę już nic zmienić. Okej, to w sumie to jest nieważne. Objective, no czyli to będzie gra... Chyba wszystkie tu są. Dobra, teraz powiem coś o grze.
Gra twórstwa Splash, Splash Damage, między innymi. Tam pewnie ktoś jeszcze wchodzi w grę, ale chodzi mi głównie o Splash Damage. Splash Damage gry. Brink. Gra dobra, podobała mi się. Jednak w pewnym stopniu martwa. Tam było troszkę rzeczy, które mi się nie podobało, które moim zdaniem powinny być zrobione lepiej. I tak dalej, i tak dalej. Nie chcę narzekać, generalnie grałem w to mało. Jednak sądzę, że dość dostatecznie, żeby coś tutaj wypowiedzieć na temat. Jeśli się nie zgadzacie, macie do tego prawo, ponieważ gra miała swoich wielbicieli, którzy grali... Co tu się dzieje?
Defend the objective.
Deploy, dobrze, deploy. Wezmę Rhino. Deploy, tak? Deployuje się? Nie. Nie wezmę ją. Nieważne. Źle to zrozumiałem. Deploying in trzynaście, dobra, thirteen seconds. Splash damage, dobrze, mówiłem. Brink omówiony, mniej więcej. Takie trochę przyszłościowe elementy, to też jest przyszłość. O tej grze zaraz. Przyszłość, tam dwie frakcje, ci, ci biedni, ci, ci posiadający fundusze. Którzy stworzyli sobie swój świat i ich zaprosili, żeby tam, wiecie, klasa robocza istniała. Fabuła tamtej gry jest mniej znaczna. Już oberwałem, bo się skupiłem na rozmowie, nieważne. Yy, oj, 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 dwa H P. Podle-, podleczę się. Wcześniej zrobili grę, którą powinniście znać. Jeśli nie znacie, to żałujcie. Enemy Territory Wolfen... Nie, Enemy Territory Wolfenstein, dobrze mówię. I to jest gra legenda. Pierwsza, jeśli dobrze pamiętam, pierwsza gra z drugiej strony. Pierwsza gra, kurczę, skupiłem się na walce, wezmę aurę. Pierwsza gra darmowa, ujmijmy to tak,
They're capturing the objective. Stop them.
free to playowa, całkowicie, ona była całkowicie za darmo. Forma reklamy ich przyszłego produktu Return to Wolfenstein. Tak, i chcą w kółko, chcą, tak mówię, czy tak chcą, powtórzyli swój sukces troszkę w Brinku, chcą powtórzyć sukces pierwszej gry, czyli w tym wypadku Wolfensteina Enemy Territory. Teraz tworzą tą grę free-to-playową. Healing Station oczywiście, proszę was. I chcą, żeby im się udało. Ja im też dobrze życzę. Ta gra na początku mi się... Wróg? Kompletnie mi się ta gra nie spodobała. Muszę się trochę skupić bardziej na, na walce i na gadaniu jednocześnie. Była taka set. Był to typowy M M O F P S. Taki, taki macie dla przykładu.
Przykład gry takiej Warface, yy, Combat Arms, takie tytuły, to jest coś w ten deseń. Tylko, tylko tam tych klas było mniej, tam nie było klas, tam miałeś raczej wybierz sobie snajperkę, wybierz tego, co występowało. Natomiast to jest to, co mówią, to co mówi Blizzard propos swojego mitycznego, jak już wspomniałem, Overwatcha. Czyli gra, gra, cytuję, MOBA. To jest gra MOBA, ona jest super. Macie tu, leczcie się. Ona będzie miała klasy. Ej, tu leży koleś. Będzie miała klasy, będzie miała role. Będzie, będzie wszystko w niej, naprawdę wszystko będzie. Niszczą mi ten, ten cholerny. To jest, a to jest dokładnie, to jest w tym momencie MOBA. Co mi tu się dzieje? Czemu tu wszystko wybucha? Ciężko mi się walczy pod flashem. Zgaduję, że Overwatch będzie wyglądał naprawdę podobnie do tego. Będzie jakaś klasa, która będzie stawiała działka. Tu była właśnie. To już wymyślili propos. Propos wymyślili to Team Fortressa i tak dalej. To są motywy, które się powtarzają, ja nikogo tu nie winię. Chyba nie, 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 tak to nie, nie ładnie. Mamy różne bronie, to pokażę. Dziękuję, to są wszystkie bronie, jakie są. To jest dynamiczna po prostu. Czy jakieś porównania do Overwatcha? Trochę podobna, tam w Overwatchu widziałem grafika, była taka, taka, takie czyste pokoje, białe, żółte, takie eleganckie. To jest bardzo podobnie z tego, co widzę. Nie grałem w Overwatcha, więc w sumie to, co mówię, to są tylko przewidywania, ale nie sądzę, żebym aż tak bardzo się pomylił, ponieważ ten rynek, rynek gier... Wypuszczenie czegoś nowego jest ciężkie. Teraz, teraz sobie porozmawiam o najważniejszej rzeczy. Blizzard. Blizzard potrafi generować hype na, na ludzi. Tak? Mm, Hearthstone hype, over, overhype właściwie. Gra jest ok, ale to straszny, strasznie casualowa, yy, powiedzmy sobie szczerze, strasznie casual, casualowy kar, karcianka zabijają mnie. Nie mogę się wysłowić. Potem mamy yy, Warlords of Draenor. Lubię WoWa, szanuję go. Naprawdę jest, jest, jest dobrą grą. Zasługuje na to, by rządzić rynkiem M M O, powiedzmy sobie szczerze. Guild Warsy dla fanów. To jest jednak subcio.
Mam na myśli WoWa, nie? Tu przez długo, długi okres czasu nakładał normy na, na gry, w tym momencie ludzie się na niego wypieli. Wciąż narzekają na formę abonamentu, który w pewnym stopniu jest słuszny. Słuszne nie jest nakładanie ceny gry, ponieważ za, za abonament dostajemy, dostajemy, yy,
Capturing the objective. Stop them.
dostajemy opiekę ze strony mistrzów gry, czyli tak zwanych G M-ów, game modów, game, już się zakopałem.
Capturing the objective.
Anyway, dostajemy działające serwery. Kto gra na prywatnych, wie, jak to działa w praktyce. Skąd on mnie widział? Nie mam zielonego pojęcia. Wezmę Rhino.
The objective. Stop them.
Pokażę wam Rhino. I tak dalej. Blizzard potrafi robić dobre trailery, to też się umówmy. Warlords w najnowszy dodatek do super trailery, super po prostu. Hearthstone dobry, Overwatch też świetny trailer. Cinematiki w, w tym, cinematiki w Warcrafcie też super, więc to, że ludzie się mają, mają hype, hej, hej, nie wiem, czy hypują się, jest trafnym określeniem, na, na Overwatcha, jest po prostu to, że nie znają niczego innego. Tym, że nie znają niczego innego. Tym, że są zaślepieni tym, czym są zaślepieni. Jest to wina samych ludzi. Ludzie są oślepieni. Overwatch, no nie chcę mówić, że będzie grą dla kidów, ale w sumie będzie, bo tak jak mówią tutaj wszystkie śmieszki internetowe, początek gry pokazuje, jaka jest grupa docelowa. Rozgrywka jest fajna, jest dynamiczna. Na początku ta gra mi się kompletnie nie podobała. Była nudna, była sztuczna, żenująca. Nie wiedziałem, co się dzieje, musiałem jeszcze te wszystkie klasy odblokować. W tym momencie nie wiem, jak będzie wyglądał ich system. System płat-, płatności nie jest trafnym określeniem. Mam nadzieję, że to się rozwinie dobrze, ponieważ nie spotkałem się z dobrym, z dobrym M M O F P S-em ostatnim czasem. Chyba wezmę, wezmę tego i tyle. Ostatni raz wam pokażę coś. Ostatnia akcja, będę, będę kończył. Ponieważ tu nie ma więcej. Mówiłem sytuację o Overwatchu Blizzard. Blizzard inwestuje we free to play. Rozwija StarCrafta, ponieważ wie, że przegraliśmy.
Fine work.
Nie, wygraliśmy. One. Blizzard inwestuje w StarCrafta, wie, że to jest przyszłościowy biznes. Turnieje się w tym momencie rozwijają od, od, od paru lat. Jest to coś, co, co, co jednak ludzie chcą oglądać, chcą robić. Nie muszę tu nikogo oświecać. Każdą postać, widzicie, levelujemy. To tak przy okazji to jest... Grę możecie sobie sami sprawdzić, no, umówmy się. On tylko pokazuje, że takie coś istnieje i że to coś jest dobre.
Że tam zaufane źródło jakieś, wiecie, możecie jak coś, to możecie mnie potem w komentarzach skrzyczeć, że jestem niefajny i w ogóle kłamię ludzi. Pingi są ok, osiemdziesiąt cztery, no nie są ok, pokazywało sześćdziesiąt cztery, ale da się grać, widzieliście, grałem normalnie. Liczę na tą grę, naprawdę kochałem Splash Damage za to, co zrobiło w, w Wolfensteinie starym. W Enemy Territory, tak. Wróciłbym do niego bardzo chętnie, ale to, co mnie wezmę w mecz, to, co mnie odrzuca, to jest ilość modów na serwerach. Nie, to jest, to jest jednak nie dla mnie. Też sobie sprawdźcie Wolfensteina, pewnie działa jeszcze, pewnie są serwery i tak dalej. To mi coś skoczyło W L na R. Win, win lose ratio? Chyba tak. Chyba win, win, win lose ratio to by było. Okay. Coś jeszcze tutaj szczególnego? Keys.
Let's do this.
Dobrze, nieważne. Tyle na ten temat. Dirty Bomb. Nazywa się gra na Steamie, zobaczcie. Closed beta, trzeba mieć klucz. Więc pewnie poczekacie Go Simulator Giveaway. Nie wiem, czemu to się włączyło. Wyłączałem powiadomienia. Nie bierzcie takiego udziału w giveawayach. Znaczy, możecie wygrać, ale, ale zasadniczo to jest tylko farma dla tych stron. Żegnam się. Tyle na ten temat. Pamiętajcie, co mówiłem o Blizzardzie. Mam nadzieję, że ktoś mi kiedyś potem przypomni, że miałem rację, że sobie sam przypomnę. Żegnam.